Dom był stary. Nie w stylu zabytkowy, lecz raczej zużyty jak człowiek, który zbyt długo nosił ten sam płaszcz, przesiąknięty deszczem, potem czymś gnijącym od środka. Dach pokrywała blacha, która brzęczała przy każdym podmuchu wiatru. Stał samotnie na północnym krańcu miasteczka, tuż przy ścianie lasu, jakby próbował się wtopić w drzewa i zapomnieć, że kiedyś należał do ludzi. Do tego domu przeprowadził się Paweł, samotnik po przejściach, z bagażem większym niż dwa plecaki i kartonem książek. Uciekł od miasta, od ludzi, od wspomnień, które nie dawały mu spokoju po nocach. Tutaj miała być cisza, miał być spokój. I rzeczywiście, przez pierwsze tygodnie las był tylko tłem. Gałęzie kołysały się łagodnie, ptaki śpiewały, jelenie przemykały przez polanę. Słychać było własne myśli, co działało kojąco. Do czasu. Pierwszy niepokój przyszedł z psem. Stary kundel, bury, z wyblakłą obrożą, pojawił się pewnego ranka na ganku. Patrzył na Pawła bez ruchu, jakby czekał. Nie szczekał, nie merdał ogonem. Po prostu siedział. Tego samego wieczora zniknął, bez śladu, bez tropu, jakby wsiąkł w ziemię. I tego samego dnia Paweł zaczął śnić. Śniło mu się wzgórze. Nie znał tej okolicy, ale we śnie znał każdy kamień. Wspinał się po stromym zboczu porośniętym mchami, mijając popękane krzyże, rozbite figurki aniołów i miejsca, gdzie ziemia była przekopana zbyt płytko. Słyszał niski, rytmiczny dźwięk, przypominający bicie serca, tyle że nie jego. Coś pod spodem biło i zdecydowanie żyło. Na jawie próbował to zrzucić na stres, samotność, resztki alkoholu w organizmie, ale sny wracały. Zawsze kończyły się tym samym, staniem nad świeżym kopcem ziemi i uczuciem, że coś czeka, by się wydostać. Po tygodniu poszedł do lasu. Nie szukał wzgórza, przynajmniej tak sobie powtarzał, ale nogi same niosły go coraz dalej, coraz głębiej, aż znalazł się w miejscu, którego nie było na mapach. Polana była dziwnie cicha, jakby świat zatrzymał oddech. Ptaki nie śpiewały, liście nie szeleściły, a powietrze wydawało się cięższe, gęstsze. Ziemia była miękka, świeżo naruszona. Wśród mchu leżały rzeczy, dziecięce buciki, pluszowy królik z jednym okiem, obroża z wygrawerowanym imieniem Diana.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Wszystko pokryte cienką warstwą wilgoci. Nie było grobów, przynajmniej nie w klasycznym sensie. To wyglądało na ślady czegoś, co próbowało wrócić, co nie zaakceptowało granicy, jaką jest śmierć. Paweł stał tam długo. Niby nic się nie działo, ale czuł każdą komórką, że coś go obserwuje, nie zza drzew, ale z dołu, z wnętrza ziemi. Kiedy wrócił do domu, w skrzynce czekał list. Nie miał znaczka ani adresu zwrotnego, tylko jedno zdanie, napisane starannie, tuszem już nieco wsiąkniętym w papier. Ziemia pamięta. Zaczął słyszeć dźwięki. Nie od razu, najpierw ledwie szeptem, jak deszcz uderzający o szybę, choć niebo było suche. Potem stały się bardziej uporczywe, drapanie, szuranie, skrzypienie, jakby ktoś chodził po strychu, choć wiedział, że nie ma sąsiadów. Najgorsze były noce, gdy dźwięki zamieniały się w rytm, bicie, tętniące echo spod podłogi. Paweł próbował zapomnieć o liście. Spalił go w kominku, obserwując, jak tusz rozmazuje się pod językiem ognia, ale to nie wystarczyło. Trzy dni później przyszedł drugi list, znów bez znaczka, znów bez śladu kroków czy samochodu. Tym razem treść brzmiała: zostałeś wybrany. Tylko ty możesz zasiać. Tego wieczoru w ogrodzie leżał pies. Martwy. Nie był to przypadek, nie potrącenie, nie starość, nie los. Leżał prosto, czysto, jakby ktoś go ułożył. Na obroży widniało imię Diana. Ręce Pawła zadrżały, gdy ją dotykał. Nie znał tej suki, ale czuł, jakby znał. Pojawiała się zbyt wiele razy w jego snach. Wspomnienia zaczęły się sączyć, niejasne migawki z dzieciństwa, gdy pochował swojego psa za domem babci. Choć to był inny zwierzak, coś w jego głowie łączyło te fakty. Jakby Diana już raz umarła. Jakby wróciła. Przez dwa dni nie wychodził z domu. Trzeciej nocy coś stało na skraju lasu. Cień, za wysoki, by był człowiekiem, za cichy, by był zwierzęciem. Nie poruszał się. Po prostu czekał. I wtedy, po raz pierwszy od lat, Paweł poczuł potrzebę, nie strach, nie wściekłość, ale potrzebę. Zakopać. Nie psa, coś więcej. Znalazł łopatę w szopie. Ręce działały same.
Niósł Dianę przez las, aż nogi zaprowadziły go z powrotem na polanę. Teraz wyglądała inaczej. Większa, jakby zapraszała. Ziemia była ciepła, niemal lepka, jak glina w dłoniach dziecka. Gdy włożył ciało psa w ziemię, przez chwilę pomyślał, że coś się ruszyło pod spodem. Jakby inne ręce z dołu pomogły mu ułożyć ciało. Nie odmówił modlitwy, nie znał żadnej. Wrócił bez słowa. Ale tej nocy nie spał. Tuż po północy, gdy cisza w lesie była najgłębsza, usłyszał skrobanie pod oknem, ostrożne, nieśmiałe, ale znajome. Wyszedł. Diana stała przy progu. Jej oczy były puste, wyprane z koloru. Z pyska zwisały grudki ziemi, a skóra na karku miała cienką bliznę, jak po zszyciu. Ale ogon merdał. I gdy położyła łeb na kolanach Pawła, poczuł znajomy ciężar, ciężar psa, którego kiedyś kochał i którego stracił. Przyjął ją bez słowa. Została. Rano było cicho. Za cicho. Nie śpiewały ptaki, nie szumiał las. Wszystko zdawało się przyglądać. A potem przyszła trzecia wiadomość, ziarno zostało zasiane. Teraz kolej na ciebie. Nie minął tydzień, gdy w miasteczku zaczęły znikać dzieci. Jedno, drugie, trzecie. Nikt nie wiedział, że ich ślady prowadzą na wzgórze, gdzie ziemia jest zbyt miękka, zbyt żywa i zbyt głodna.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!